Cześć, tu Emil Dąbrowski z najnowszymi i najciekawszymi informacjami z miasta. Zapraszam na świeżutki odcinek Wiadomości Szczecin. Masz pomysł, jak zmienić Szczecin na lepsze? To nie chowaj go do szuflady, a wykorzystaj w nowej edycji Szczecińskiego Budżetu Obywatelskiego. Zbierz dziesięć podpisów poparcia pod swoim projektem i zgłoś go na S B O Szczecin kropka E U lub w tradycyjnej formie w Urzędzie Miasta. W edycji S B O na rok dwa tysiące dwudziesty drugi do wydania na Wasze inicjatywy będzie blisko siedemnaście milionów złotych, podzielonych tak jak ostatnio na projekty ogólnomiejskie oraz lokalne. A żeby lepiej się przygotować do złożenia propozycji, zachęcam do uczestniczenia w Akademii S B O. To bezpłatne warsztaty pomagające przejść przez wszystkie formalności. W wolnej chwili na stronie Szczecińskiego Budżetu Obywatelskiego kliknij w zakładkę Realizację projektów i zobacz, co powstało oraz co powstaje dzięki Waszym inicjatywom i Waszym głosom. Osów i ulica Tczewska mają nowe świerki, okolice Arkonki dęby, a sąsiedztwo autostrady A sześć sosny, które mają tłumić hałas z drogi i ograniczać zanieczyszczenia. W sumie Szczecin właśnie wzbogacił się o piętnaście tysięcy nowych drzew. Część pochodzi z własnej miejskiej szkółki i zostało wyhodowanych przez leśników z nasion pozyskanych w szczecińskich lasach miejskich. Jednocześnie Zakład Usług Komunalnych przygotowuje przetarg warty dziewięćset tysięcy złotych i zakładający sadzenie drzew w centrum, w pasach dróg oraz w parkach. Czystszemu powietrzu sprzyjają drzewa, ale także bardziej ekologiczny transport, na przykład elektryczne autobusy. Szczecin podpisał umowę na dostarczenie sześciu pojazdów z firmą Solaris. Autobusy będą kolejnym ekotaborem w mieście, bo w ubiegłym roku ta sama firma wygrała przetarg na dostarczenie przegubowych elektryków, a po ulicach miasta jeżdżą już przecież autobusy hybrydowe. Nowoczesne i ekologiczne pojazdy będą miały między innymi panele fotowoltaiczne na dachach. Do Szczecina powinny trafić za dwanaście miesięcy, a żeby było gdzie je ładować, miasto ogłosiło przetarg na postawienie ładowarek pantografowych do ładowania elektrycznych autobusów. Staną przy ulicach Kolumba, Klonowica oraz Owocowej. Szczecin gotowy na zwiększenie tempa szczepień. Miasto przygotowało dwa punkty w hali przy Sowińskiego oraz przy Rydla. Stanowiska mają być czynne przez siedem dni w tygodniu i pozwolą na szczepienie dodatkowych pięciu tysięcy osób tygodniowo. Ale o tym, jak będą funkcjonować, ostatecznie zdecyduje wojewoda zachodniopomorski oraz dostępność szczepionek. Śledźcie stronę wiadomości Szczecin kropka E U ukośnik koronawirus i bądźcie na bieżąco z działaniami miasta w sprawie epidemii. Boiska do piłki nożnej, koszykówki czy siatkówki, kort do tenisa, park linowy, ścianka wspinaczkowa, bieżnia i trybuny. To wszystko jest w Bukowa Sport. Wiemy już, kto zajmie się prowadzeniem kompleksu sportowego w Puszczy Bukowej. To konsorcjum firm z Kostrzyna nad Odrą, które w ramach umowy z miastem zobowiązało się do zagwarantowania bezpłatnego dostępu dla mieszkańców terenu wybranego w S B O. Kiedy będzie można swobodnie uprawiać tutaj sport, to zależy przede wszystkim od ustania rządowych restrykcji dotyczących epidemii koronawirusa.
W normalnych czasach były dni otwarte na uczelniach, a w czasach COVID trzeba sobie radzić inaczej. Szczecin zaprasza na studia. To seria spotkań online z przedstawicielami szczecińskich uczelni, firm, osobami odpowiedzialnymi za programy mieszkaniowe, takie jak Dom dla Studenta, ułatwiający wynajem pokoju lub mieszkania oraz z osobami zajmującymi się programami stypendialnymi. Spotkania odbywają się we wtorki o dziewiętnastej na YouTubie i Facebooku. Wejdźcie na wiadomości Szczecin kropka e u i zobaczcie, co zrobić, aby dołączyć do transmisji. Puśćcie też informacje dalej do tych, którzy mogą być zainteresowani studiowaniem w Szczecinie. I to tyle w tym odcinku Wiadomości Szczecin, ale widzimy się wkrótce. A newsy z miasta znajdziecie bez przerwy na stronie internetowej, w aplikacji, na Facebooku oraz na ekranach w mieście. Dobrego tygodnia. Cześć!